No. Dobra, jeszcze raz się nagram, tamtego najwyżej nie wrzucę. A lipa, no znowu jakieś problemy. Z kartą SD problem, jak karta jest dobrze wsadzona, ja ich nawet nie ruszam. Dobra, ogólnie mówię, że nagrywam z telefonem. Jakoś jest jakaś dziwna, takie przybliżenie. <laughs> Czuję się, jakbym miał jakieś przybliżenie na tej kamerce. Dobra, ogólnie robię test, zobaczymy, no. Ostrości nie ma, więc... O, dziwo jakaś jest. Nie wiem, co się stało, dziwne trochę. Myślałem, że będzie ostrość zgubiona, bo jak zdjęcia robię, to ostrości nie ma. Ale dobra. No, wczoraj byłem w pracy, no okres próbny fajny był. Luz, atmosfera, Boże, spokojnie jak cholera. No nic, na tą pracę wezmę, no bo nie mam wyjścia. Tą pracę zmienić, atmosfera jest lepsza, to też dużo daje, chociaż pieniądze będą słabe pewnie. Ale co ja zrobię? Nie mam wyjścia. Halo? Nie mam wyjścia, no. A no, atmosfera też jest ważna. Dobra, to tyle, bo nie wiem, kiedy mi się rozłączy znowu.